Cześć, z tej strony fanatyk C330. Witam Was na pierwszy odcinek. W sumie taki pierwszy odcinek, pierwszy, nie pierwszy. Mianowicie z oprowadzenia po gospodarstwie. Jest to kolejny w sumie z rzędu, ale też jako pierwszy, wyróżniający się, mianowicie będzie w końcu słychać mój głos na odcinku. Przez co troszeczkę się stresuję. Mam nadzieję, że nie będzie bardzo to przeszkadzało Wam. I wy, że będziecie w miarę wyrozumiali, dlaczego tak trochę będę mówił inaczej. No ale zaczynamy, przechodzimy do konkretów i oprowadzamy po gospodarstwie. Gospodarstwa są trzy, oto jest pierwsze, najmniejsze, takie drewniane, dziadowskie. Są tu tylko kury, jak widać, brama wąska, że no, przyczepą to się może zmieścić. Da radę. No i tak, mamy tu kurniczek, w sumie takie kurniczek, no. To jest taki, ale trochę, no spichlerz taki drewniany, bo jakże inaczej. No i tak, przechodzimy dalej, mamy wiatę, idziemy z Karcher, to prawie wszędzie jest, ale to nieważne. I tak, mamy siewnik konny 2 metry, plus sprężynówka z bronami, z wałami, czyli w sumie to jest agregat. No w sumie tak. No i dobrze. Idziemy jeszcze dalej, wszystko poza domem jest z drewna, w domu nie udało mi się znaleźć drewniany. Znaczy był taki jeden, ale to, no, to jest tragedia, no. Stwierdziłem, że taki będzie lepszy. 34, czy tam 5, już nie pamiętam, 5, bo chyba siłowniki są. D, jakie 44? D, tak, 44. To są siłowniki, drewniana i tak. Rozsiewacz strumyk. Strumyk, rozsiewacz niebieski, biarcki. Opryskiwacz biarcki, wiadomo. Akapil, sadzarka, zieloniutka, taka jest. Kopaczka, no taka standardowa, klasyczna, jakby to inaczej powiedzieć. Typowa kopaczka i wóz konny. A więc tak, przechodzimy. Ja po maszynach wcale nie ciężko wywnioskować, to w sumie jest naszym głównym koniem pociągowym. I po nazwie kanału. Jest to Ursus C330 z początku produkcji, widać zieloniutkie blachy. Odremontowany. Więc no, fajna maszyna. Ale mamy też Fiacika 126P, tak żeby było gdzie jeździć do kościoła w niedzielę. Czym? Czy 30 niby da się, ale to tak już nie te czasy. No to tak, przejdziemy do gruntów rolnych. Mamy tu pole 18 część oraz 27. Jest około 3 hektarów. Jak mówię, ma tu tylko kury, to gospodarstwo, nic więcej. No takie wiecie, fajne, to jest moje ulubione. A się drzwi muszę po prostu zamknąć. No nie. Na chwilę wyjedziemy z otwartymi.
No i tak, gospodarstwa są trzy, oczywiście wybudowane na multiplayer, jak widać, wszędzie po 5000 zł. To gospodarstwo nazywa się Zdzisław. Więc tak, jedziemy, tutaj kółki, żeby nie rozjechać. Ale zapomniałbym jeszcze, przepraszam, szybko to skoczę. Mamy tu jeszcze pług dwuskibowy szary i brony piątki, takie zielono-czarne. A tył gospodarstwa, to też szybko przelecimy. Jeszcze tutaj mamy, no, takie poletko, jak widać, i no tak wygląda tył. Wystarczy drogę kawałek przejechać. Dobra, jedziemy, bo będzie za chwilę będą policję dzwonić, że stoję, tak. Bo są tacy trochę sąsiedzi. Nie mam pojęcia, to się maluch jakiś zbagowany jest. Nie wiem, coś pasek się klinowy grzeje, coś jechać nie bardzo nie chce. I tak wolno jeździ, ale dobra. Stary jest to. Spokojnie, taka trochę blokada. O, teraz się rozpędza. Po prostu musi się rozgrzać. Potem jakoś jedzie już. Omijamy go. Dobra, przerywana. Jest. Rozgrzeje się, proszę bardzo, jak idzie. Normalnie. Teraz jedziemy na takie większe gospodarstwo, średnie i potem będzie największe. Ogólnie tam mieliśmy tylko jeden ciągnik. Tutaj mamy trochę... O kurde! <laughs> Czołówka by była. Wyjechałem całkowicie. No ale dobrze, więc jedziemy na kolejne gospodarstwo, które właśnie umalowało się przed nami. Widać już status, że to jednak to bogatsze gospodarstwo już nie jest drewniane, które się nazywa Zdzisław. Bo tak, bo nazwy ustalaliśmy po części na live, zatem warto być, bo dzięki temu masz wpływ na przyszłe odcinki. W sumie to prawie wszystkie maszyny zostały ustalane na live, pytam się jak tam chcecie, więc polecam live'y, są spontaniczne, maksymalnie po godzinę. A więc tak, przechodzimy. Od razu mamy Ursus C355, nie M, M została niechcący domalowana, zapomnieli się. To jest 55. Ja wam pokażę nawet. Nie, jak was nie myli, ta M, proszę bardzo, 355. No i tak, i mamy agregat 2,6 metra, czerwoniutki, taki. Siewnik Isaria, 3 metry, bardzo fajny. Pług 3-skibowy, szary. Wszystko pod 55. Kosiarka Mesko Z133. No, porządna kosiarka. Jeżeli mam być szczery. Taka fajna. Osłony są, więc dobrze. Pajączek oczywiście. Pajączek standardowo. Krowy mutantki po prawo, po lewo takie normalne. Nakarmione, tam trochę gnoju już jest tutaj pod drzwiami. <laughs> Trzeba będzie wywieźć. Tutaj wewnątrz, jak widać, mamy karczera, jak i wiaderko. O nie, bo się zamknę.
Dobra. I wejdziemy sobie do stodoły, gdzie mamy Ursusa C328. Poczciwa 28. Wyremontowana oczywiście. Tak jak była. Oznaczkę zapomniałem, ale dobra. Przyczepa D40 chyba 5, już nie pamiętam. Tu jest D, nie, to jest D30 chyba 4, to jest D47. Drewniane tam burty zostały dołożone, tak. Trochę metalu ze złomu, trochę burc tam się wycięło z drewnianych, jakoś wyszło. No i jeszcze mamy tutaj szary lejek do nawozów. I tak ogólnie w tym gospodarstwie mamy trochę kur i 6 krówek. Prasa Sipma kostka Z224 łamane na 1 z marki Sipma oczywiście. Czerwoniutka z podajnikiem, nigdy nie widziałem co to w sumie jest, jakieś takie. Zawsze zastanawiam się, po co to komu jest. Myślałem, że to nie wiem, jakaś antena, odbiornik, takie coś, żeby jakoś lepiej działało, myślałem. A to takie już nieważne. Płyta na obornik. Proszę bardzo. Mamy tu rozrzutnik dwuosiowy. Taki trochę kolorek, taki czerwony wyblakły. Zgrabiarka siedmiogwiazdowa, inaczej nazywana potocznie, nie powiem jak, bo mnie jeszcze YouTube zablokuje. Wpadnijcie sobie do Bogdana, to będziecie wiedzieć jak inaczej. Ja tego nie powiem. I tak, Autosan D47 oczywiście ustawiony na kostki. I to byłoby cały skład maszynowy. Tutaj trochę drewna zostało, jest z lasu. To jakieś deseczki się kantówki przydadzą. Jakaś szopa może kiedyś będzie budowana. Trochę drewna, studnia, wierzba. No wszystko jest. Możemy się przejechać C328 do sąsiada trzeciego, już ostatniego. Oczywiście 5000 na start standardowo. A, jeszcze grunty. No to tak. Grunty występują, pokazuje się następująco. Mamy tu pole 51, 17 oraz 26. Plus oczywiście tej łąki takie mamy około 2 hektarów tutaj. No to jest około tak 4, nie, jakich 4, co ja gadam. Około 5 hektarów gruntów ornych. Niecałe. Oraz około 2 hektarów łąki. No czyli razem około 7, czyli widać 4 więcej już. Przejdziemy się szybko, łąka jeszcze odrasta. Będą się nokosy kiedyś. Wszystkie pola są posiane tutaj już polskimi uprawami, sąsiednie też. I tak. 28, fajna maszyna. Nic nie jedzie, nic.
W kabrio się przejedziemy, to wiadomo. Zawsze ta radocha większa, jak jest cabrio, ciągnik. Bez błotników, bo taka trochę biedniejsza wersja. I zbliżamy się do trzeciego gospodarstwa. Dobra, to gdzieś tu zostawimy 20. Tak. Na polu tych kierowców. Dobrze. I tak, jesteśmy na trzecim. Gospodarstwo nazywa się Sołtys Marek. Jest największym gospodarzem. I tutaj możemy zobaczyć speca budowy, czyli mnie. <laughs> Proszę bardzo, jaka idealne wszystko na wyczucie, nie? Tutaj nic w nic nie wchodzi. Idealna brama, w ogóle tutaj nie wchodzi w budynek, no proszę bardzo, mistrz budowy. Dziękuję za tę nagrodę, której nie dostałem, ale dobra. Pług czteroskibowy do ciągniczka. Szary również. Brony piąteczki. No to na początku mamy, widać Bizona Z056 Super, no. Z kabiną bielutką, niebieską, błękitną sieczkarnią. Oczywiście Bizon jest bordowy, no. Miód malina, zadbany jak nie wiem. Tutaj trochę słomy jest, ale to wiadomo. Piękny bizon. W super stanie, niezajechanym w ogóle. No tylko się cieszy z takich luksusów jak kabina i sieczkarnia. A więc tak, mamy tutaj też agregat Bomet 3-metrowy z wałami. Pod wiatką oczywiście, żeby nie mokło. Pługi mogą moknąć. Tutaj jakieś pomieszczenie gospodarcze mamy. I przechodzimy do ciągników. Pierwszy ciągnik Zetor 7211. Za nim kosiareczka Kuna i klasa, tam konfiguracja taka jest dziwna trochę. No ale dobra. Oraz główny koń pociągowy Ursus 914. No, sporo ma już koni, w ogóle taka bestia trochę. Ale tak, mam tutaj też diabełek czwórka. Czyli to mamy 4 kołowrotki. Oraz grabiarka tutaj Kuna sobie z tyłu jest, elegancka. Oraz mamy tutaj trzeci ciągnik na gospodarstwie, jakim jest Ursus C360 3P. Z kabiną. No z kabiną po prostu. Oraz tutaj rozsiewacz Sipma do nawozów. Sipma Antek. Dobry jest. Nowiutki, zakupiony. Zmieniony zalejek. Idziemy dalej. No i mamy opryskiwacz marki niewiadomej. Przyczepę D633.
Fajna taka duża. Owijarka Metalfacha, prasa Sipma okrągła Z279, przepraszam. Sznurka brakuje, bo na razie nie ma. Czerwoniutka oczywiście. Siewnik również i seria. Już taka lepsza technologia. Przyczepa już kolejna. D47. Wszystko metalowe, piękna. Podłoga szczelna, burty szczelne. I siewnik do kukurydzy czterorzędowy o szerokości roboczej 3 metrów z powiększanym zbiornikiem na zboże, na ziarno. Przejdziemy sobie tutaj do krówek. Mamy 10 krówek. Oczywiście to gospodarstwo ma krowy, jak i krowy. Dobra, zapomniałem kur dodać, ale to już na waszym koncie będą kury chodziły po podwórku. Przepraszam. Przechodzimy dalej. Mamy tutaj header oraz wózek do bizona, bo niestety nie mieścił się na gospodarstwie. Taki majster, że zrobił taką za małą bramę, że nie da się wjechać, no ale co zrobisz? Taki majster budował. Ścieżeczka oczywiście jest, folię na kiszonkę do silosów. Tutaj mamy silos. Dalej mamy rozrzutnik jednoosiowy, taki bordowy wyblakły, coś tego typu. Przyczepę D44 oraz wóz przerobiony na taki wóz do belek. Fajny, trochę więcej wiadomo zawsze wejdzie. Mamy też tak trochę łąki, około hektar, półtorej tutaj. Troszeczkę tutaj ziemniaczków. Tutaj mamy kukurydzę, a tutaj jęczmień. No a też mogę pokazać pola przy okazji już. Oczywiście tu areał jest największy, mianowicie mamy tutaj około 5 plus 1 półtorej. Więc tak, tu z tych dwóch pól będzie 3 hektary. Tutaj jest około 5 plus 100. No to jest około 9-10 hektarów wszystkiego. Przejdziemy się jeszcze. Oczywiście 5000 na start, tak jak powinno być. Przejdziemy się jeszcze na pola, zobaczycie, jakie tam pola są zakupione. Dostawy. I tak. No tutaj na prawo mamy owies z PGR-u. PGR-ze. Znaczy posiany jest owies. To wszystko zostało siane, żeby nie psuło klimatu żadną bawełną czy tam soją.
No ale ta bawełna to niepotrzebnie tu w tym farmingu. No ale co zrobisz? Tutaj chyba jest pszenica, z tego co pamiętam. Dalej po prawo mamy owies. Znaczy dalej, jeszcze kawałek. Plus Pegeru, a to jest już o właśnie tego gospodarza owies posiany. Tutaj chyba, już nie pamiętam, chyba też pszenica. Tak, pszenica. Na prawo, na lewo to jęczmień. Już dalej nie będę jechał, bo w sumie po co. I tam mamy rzepak, o tam. No więc tak, no dziękuję za oglądanie. No to co, mogę polecić w sumie. Wbijajcie łapki w górę, subskrybujcie, tam komentujcie. To od was tylko zależy, kiedy ten save się ukaże. Najprawdopodobniej po niedzieli. A to wszystko zależy od was, ile będziecie, jak długo to będzie trwało. Zostawianie subów i łapek w górę. Więc jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku, bądź na live. Wpadajcie na live, bo dużo tam się dzieje i jak widać właśnie bardzo dużo zależy od takich live'ów. No to już nie przedłużam. Do zobaczenia, cześć.